Siema, witam w kolejnym dniu zmagań matematycznych. Dzisiaj rozwiążemy sobie prościutkie równanie kwadratowe. Zaczynajmy. Przepiszmy sobie to, co nam autor podał. X dodać 8, x minus 7 równa się 2x. Od czego zaczynamy? Oczywiście od wyznaczenia dziedziny tego równania d. Tutaj w tym równaniu oczywiście mianownik nie może być równy 0. X minus 7 nie równa się 0, czyli x nie równa się 7, czyli dziedzina wychodzi x należy do liczb rzeczywistych, zbioru liczb rzeczywistych minus z wyłączeniem siódemki. Dobra, to tu zaznaczmy tak, to tu zaznaczmy tak. Co dalej? To ten zapis mnożymy razy mianownik, ponieważ to jest równanie, a nie nierówność, to nie musimy podnosić mianownika do kwadratu, o czym opowiemy na pewno wkrótce. Dobra, x dodać 8 równa się 2x i razy ten mianownik minus 7. X dodać 8 i teraz sobie sprawnie mnożymy 2x kwadrat minus 14x. Ok, przerzucamy wszystko na jedną stronę, żeby nam ładnie było to widoczne. Wiecie, o co chodzi. Minus tutaj x wszędzie minus x, czyli minus 15x i minus 8 i równa się 0. Dobra, co teraz? Oczywiście deltka, wzór na deltkę, tutaj już zaznaczony w tablicach, jakbyście zapomnieli ze stresu. Deltka <clears throat> równa się 225, to już wiecie, w pamięci liczycie. O, tutaj się zagubiłem i wy też możecie się zagubić, więc pilnujcie się na maturze. 225 minus 4 razy, to sobie już rozpiszę, minus 8, czyli minus 8 razy minus 8 równa się 64, czyli 225 dodać 64 równa się 289. Pierwiastek z delty równa się pierwiastek z 289. 289 pierwiastek z delty równa się pierwiastek z 289. Kalkulator albo w pamięci, no nie, ale to jest 17 po prostu. No i co? Jak wiadomo, <clears throat> równanie kwadratowe Wszystko co kwadratowe to jest parabolą, nie? Tu jest współczynnika dodatni, czyli dwójeczka, parabola uśmiechnięta. I musimy obliczyć o to miejsce zerowe, czyli x1 i x2. X1, no oczywiście x1 mamy tutaj, równa się minus b, naszym b jest minus 15, czyli 15 minus pierwiastek z delty, czyli minus 17 przez 2a, czyli przez 4, równa się minus tutaj damy, minus 2 przez 4 równa się minus 1 druga, x2, drugie miejsce zerowe. Tutaj obok mamy, <clears throat> jak to policzyć w tablicach. Wiadomo, używajcie tablic, wtedy nie zginiecie. To samo 15 i tym razem dodać pierwiastek z delty, czyli plus 17 przez 4, czyli <clears throat> 32 przez 4 równa się 8. No i mamy gotową odpowiedź. No, zaznaczmy sobie jeszcze tu, tu jest minus 2 i tu 8, czyli x równa się ODP w ogóle, no zaznaczmy. ODP równa się x należy do zbioru <clears throat> liczb minus 2, 8. No i świetnie, koniec zadania. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, walnijcie dzwona. Oczywiście no, myślę, że już zostawiliście subskrypcję, dlatego wspomniałem tylko o dzwonku. <clears throat> Zapraszam na Instagram, Discord. Jeżeli potrzebujecie prywatnych porad, to też zapraszam do kontaktu na Instagramie. Do jutra, do usłyszenia, cześć.